Kiedy wchodzisz do Minecrafta i jedyne co widzisz, to jest żółty. A potem widzisz jakiegoś brzydkiego youtubera. Wymordy moje, Hunter Bright z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z mapek od widzów. E, dzisiaj jestem na kolejnej mapce od widza. A o, witaj jest napisane. Witaj, witaj. E, słuchajcie, postanowiłem, że jakby co to muzyka teraz nie oznacza tego, że to jest y, głupie, czy jest y, B mapa. Po prostu będę puszczał sobie muzykę, bo nie lubię ci po cichu siedzieć. O. E, to tak, to mamy informację. Witaj na mojej mapce, mapa bez, by Amumikakuli. To jest mój stały widz. Tester Next na mapę tworzyłem dwa trzy dni, mapa bez bugów. Okej, zobaczymy. Zasady. Nie cheatuj, graj na Game Mode dwa, kliknij. Poziom trudności Peaceful, kliknij. O, to dobre. Odległość renderowania chunków osiem. A ja, Jezu, dlaczego muszę osiem mieć? Nie chcę mieć osiem. Y, poziomy. Parkour easy. Find the button, labirynt, parkour medium, survival, grawitacja, drift, parkour, ostateczna walka. Jak będzie survival, że będzie zniszcz obsydian, to od razu lecę. Dobra, tu jest parkour. To są chyba... Czekaj. A jest jakby na początku tora parkour. Spotujcie sobie same zero, żeby dokładniej yy, się postawił, skoczyć czas na niego, ale na środku bloku, dobra. Dobra, postawił się na pewno. Good, good. No takie, takie parkury to ja lubię, panie kochany. Tak, to ja mogę parkurować cały dzień. Przejdź pierwszy poziom, ale to nie wszystko. Dobra, teraz mam mały i łatwy... Mm, find the button, okej. Nie tak łatwo. Nie tak łatwo. Nie tak łatwo. Nie tak łatwo. Hmm. A tutaj nie ma? Jakoś na tym dyrcie na przykład, czy coś? Nie, tutaj nie ma, tu też. Popatrzę sobie właśnie pod tymi bokami. Chociaż nie, to z drugiej strony by nie mogłoby być, bo tutaj jest bloczek. Także to by raczej tutaj nie pasowało. Hmm. No wychodzi na to, że nie taki łatwy ten, ten. Ten find the button. Hmm. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. A!
Labirynto. O, takie labirynto to lubię. E, dobra, to jest labirynt nie za trudny, bo ja nie umiem tworzyć labiryntów, więc powodzenka, dobra. Dobra, w sumie mogę na tym, ale to jest najgorsze, co może być, kiedy się tworzy labirynt i to jeszcze z tym piaskiem spowalniającym. Soul Sandem. To jest strasznie niefajne. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się szybko przejść, bo ja bardzo nie lubię labiryntów. No, udało się, dobra. Parkour medium. Tak jak napisano w pierwszym parkurze, spawn pointy same się stawiają. Okej. Dobra. Kurde. Trochę nie wyszło. Diemiet. Ten parkour to taki śmieszny trochę. Można tak przeskakiwać sobie, takie skróty robić. Dobra. Tych skoków drabinkowych najbardziej nie lubię. Dobra, ten jeszcze parkour był w miarę easy. Serio. Dobra, to na sam koniec małe dwa razy sto osiemdziesiąt. Ty chyba to lubisz. Jeżeli tak, to skacz dalej. No dobra, spróbujmy. Fajnie, że autor dał możliwość właśnie wyboru. Czy lubimy, czy nie lubimy. To to, to, to nie jest sto osiemdziesiąt, bo to było takie bardziej udawane. No to było... To może być ciężkie. Bo tutaj to jeszcze nie ma problemu, bo tutaj to można sobie tak przeskiknąć. O, proszę bardzo. Dobra, to teraz survival. E, dobra. Sorry, ale niena- nienawidzę obsydianu. Nienawidzę po prostu obsydianu. Okej, udaje się przypomnieć przednie L D, teraz czas na grawitację, ale y, to nie jest inna grawitacja, bo musisz lecieć do góry. Wejść na płytki i odleć nam. Dobra, odlatuję. Łocie, panie, kochany! Wow! Wow! To ho! Dobra, to teraz drift na lodzie. O co ci chodzi? O to, że łódka, że łódką po lodzie musisz dodriftować do końca, więc powodzenia. Dobra. Próbujmy. Y, y. Czy tam się ustawił spawn point? Chciałbym wiedzieć. Ustawił się, to git. Bardzo fajnie ogólnie zrobiona mapa. Muszę przyznać. Jak nawet na to, co było już powtarzające się, jeżeli chodzi o mechanikę, muszę przyznać, że jest naprawdę świetnie. Dobra, uda ci się przypomnieć, były trudne. Jak nie, to ten parkour jest. Chyba że z... Nie, ale chyba jesteś mężczyzną, a nie babą. Dobra. Tu jest śmiesznie z tym... Wow.
To było dziwne. Dlaczego tu był ten blok? O, dobra, udało się. Chyba. Dobra. I teraz tutaj, co? Na to. Nie! Nie, no trzeba tam. Ale nie z tej strony jakoś, czekaj. Z tej strony trzeba, tak? No. Bo tutaj była ścianka, a tutaj już... Nie, tutaj też jest ścianka, bo tu nie mogę wyjść, tak? Tu jest ścianka. No spróbujmy, spróbujmy. Będzie bardzo ci... Ej, dlaczego? Ja! Wyżej, wyżej. To już sobie pozwólcie, że sobie... O, czekaj, czekaj. Tu jest ścianka. Aha, że tu jest blok. Dobra. To mi się wydawało coś tutaj. W takim razie. No ale to będzie cięższe. Kurwa mać, dlaczego mnie stawia na tym bloku? Ja muszę, czekajcie, ja muszę to sam ustawić, bo to widzę, że... Dobra, ustawiłem sobie. Albo tutaj od razu, o. I tutaj był, była możliwość właśnie skipnięcia. Rage quit? Nie, no co ty. Ten parkour akurat nie był aż taki ciężki. Itemy do walki, okej. Zmieniam na survival mode. To teraz, to teraz ostateczna walka ze mną. Jak mnie pokonasz, to przycisk postaw na Iron Block, ale uwaga. Ja taki łatwy do pokonania nie jestem. No to zobaczymy w takim razie. Co? Wow! Jakiego on jumpa ma? What? Ja was dwóch naraz pokonam!
Ale przede wszystkim ile tutaj komend zostało użytych, fajnie w ogóle pobustowane, coś, coś nowe. Niby to samo, ale nowe, kurde, i to jest fajne, to jest strasznie fajne, zobaczcie, pokonałem już tych dwu-, tą dwójkę. Co mówię, że nie pokonam, nie pokonam. Taki łatwy nie jestem. Jedno jabłko mi starczyło tak naprawdę, żeby cię rozwalić. Nagroda, postaw na Iron Blocka. Gratulacje, mamy dziewięć minut, niecałe dziesięć tak naprawdę. Co tutaj jest? Gratulacje. Gratulacje, przeczytałeś moją płytkę. Powiedz na odcinku, czy nadaje się e, do tego. Jak chcesz więcej mapek ode mnie, to powiedz na odcinku, weź na płytki za to, jak to przeczytałeś. Bardzo bym chciał, ponieważ widzę, że robisz no. Ta strona to jest taka strona, dzięki której ta mapa by nie powstała. Yy, ponieważ tam są wszystkie komendy, które wykorzystałem. Link. Możesz stronkę dać do opisu, żeby twoje mapy były bardziej zajebiste. Aż kliknę, zobaczę. Minecraft Tools E N Public Gallery P H P. Proszę bardzo. To macie stronę właśnie, żeby były zajebiste takie, to nawet powiedział. Oj, powrót mamy. Do początku. Także niby to samo, a inne. I bardzo się cieszę właśnie, że wyszło coś takiego, bo to jest znak, że jednak można zrobić to samo, ale o wiele lepiej. I to mi się bardzo podobało. Te parkury były troszeczkę dziwne, że tam w jednym momencie nie załapał oczywiście spawn point, ale tak ogólnie to, to było git. Nie wiem, dlaczego wtedy mi nie załapał, może przez to, że byłem na game modzie, nie mam pojęcia. Ale ogólnie wszystko spoko jak najbardziej. Także mordeczki, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie. To było na tyle. Kolejny odcinek z mapy od widzów postaram się, żeby był za tydzień. Ja się z wami żegnam. Do następnego i trzymajcie się. Juuu!